Witam Was serdecznie. Dzisiaj króciutkie nagranie. Chciałam Wam tylko bardzo podziękować za wszystko, oglądanie moich filmików, za Wasze wsparcie, subskrypcje, lajki, komentarze. No dziękuję Wam bardzo. Jestem normalnie w szoku, jak dużo ludzi ogląda moje filmy. Pierwszy filmik wrzuciłam 6 maja 2024. Dziś jest 15 maj. No 10 dni, zobaczcie sami. No szok. To nie mieści się w mojej 50-letniej głowie normalnie. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Przysyłam Wam dużo, dużo pozytywnej energii. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, kochani. I do następnego filmiku. Buziaczki. Pa, pa. Mua.